Powołanie to dla mnie wybór drogi, najlepszej z możliwych ofert, jaką daje mi Pan Jezus. To radość pełnienia służby. Służby, która ma za zadanie ofiarowywać tą miłość, bo to miłość jest bardzo ważna dzisiaj w życiu. To w końcu synchronizowanie mojego życia z życiem Pana Jezusa, to bycie chlebem dla drugich ludzi, do których posyła mnie Pan.